Kiedyś zachwycały, były symbolem postępu, nowoczesności, lepszego życia. Reklamowano je jako cudowne wynalazki, lekarstwa przyszłości, sekrety piękna i zdrowia. Ludzie korzystali z nich z entuzjazmem, bo wierzono, że nauka nie może się mylić. A potem przyszła brutalna prawda. Promieniotwórcze kremy, rtęciowe maści, ołów w makijażu, kąpiele w arsenie. To, co miało nas leczyć i upiększać, powoli nas truło i zabijało. W tym odcinku pokażę Ci praktyki i produkty, które kiedyś były hitem, a dziś wywołują ciarki na plecach. Rtęć w kosmetykach i lekach. Przez wieki rtęć była traktowana jako cudowny składnik, zarówno w medycynie, jak i w kosmetyce. Używano jej w maściach wybielających skórę, bo rzeczywiście dawała szybki efekt rozjaśnienia. Problem w tym, że działała przez uszkadzanie pigmentu i tkanek. Kobiety w Azji, Europie czy Ameryce wcierały ją codziennie, nieświadomie zatruwając organizm. Rtęć była też popularnym lekiem na syfilis, dopóki nie wynaleziono penicyliny. Wmawiano pacjentom, że jeśli zaczynają się silnie pocić i mają metaliczny posmak w ustach, to znaczy, że lekarstwo działa. A w rzeczywistości były to objawy poważnego zatrucia. W efekcie u wielu osób dochodziło do niewydolności wątroby i nerek, a także do nieodwracalnego uszkodzenia mózgu. A część z nich po prostu umierała z powodu długotrwałej ekspozycji. Paradoksalnie ludzie płacili za leczenie tym, co ich zabijało. W niektórych krajach, np. w Afryce, w Azji, Ameryce Południowej, do dziś nielegalnie sprzedaje się wybielające kremy z rtęcią. Są to produkty dostępne na rynkach, w internecie czy nawet w sklepach etnicznych. Jeszcze w 2010 roku wykryto 100 marek produktów wybielających skórę i jednocześnie zawierające wysokie stężenia rtęci. W Stanach odnotowano przypadki zatruć kobiet, które używały importowanych, nieoznakowanych, często azjatyckich produktów wybielających skórę, ale zawierających rtęć. I rtęć ta osiadała na powierzchniach, zatruwając też innych domowników. W wielu kulturach jasna skóra bywała i często nadal bywa postrzegana jako symbol statusu. A to napędza popyt. Dlatego producenci wykorzystywali to, nie informując o skutkach ubocznych. Promieniotwórcze kosmetyki. Na początku XX wieku panował absolutny zachwyt nad mocą promieniowania. Odkrycie radu przez Marię Curie Skłodowską wywołało prawdziwy szał. Radioaktywność kojarzono z energią, witalnością i postępem. Nikt jeszcze jednak nie rozumiał jej realnych skutków zdrowotnych. I w efekcie zaczęto dodawać rad praktycznie do wszystkiego. Do kremów, pudrów, toników, do wód mineralnych i past do zębów. Reklamy obiecywały wieczną młodość, promienną cerę, odnowę komórek i energię życia. Produkty świeciły w ciemności, dosłownie, i przez to uchodziły za luksusowe. Jednym z najbardziej znanych przykładów był Radior, francuska linia kosmetyków zawierająca chlorek i bromek radu, dostępna w drogeriach dla eleganckich kobiet. Skutki były tragiczne.
Kobiety i mężczyźni stosujący te produkty zaczęli doświadczać dziwnych i niewyjaśnionych chorób, np. owrzodzeń, martwicy kości szczęki, nowotworów i choroby popromiennej. Głośnym przypadkiem była śmierć znanego sportowca, Byersa. Pił on radioaktywną wodę codziennie przez kilka lat i dosłownie rozpadł się od środka. Na skutek martwicy jego dolna szczęka musiała zostać amputowana, a on sam w chwili śmierci ważył zaledwie 40 kilo. Promieniotwórcze kosmetyki i produkty zaczęto stopniowo wycofywać dopiero w latach 30. i 40., kiedy skutki zdrowotne były już nie do ukrycia. Ale co ciekawe, to nie jest tylko historia sprzed wieku. Co jakiś czas nadal wykrywa się produkty emitujące promieniowanie. Często pochodzą one z Chin albo od niesprawdzonych dostawców. I mogą to być i kremy odmładzające, i sztuczna biżuteria, i urządzenia pseudozdrowotne. Zdarza się, że dopiero po czasie podczas rutynowej kontroli okazuje się, że przekraczają dopuszczalne normy i są po cichu wycofywane. Po cichu, bo nie ma to tak szerokiego zasięgu jak śmieszna rolka na Instagramie. Jest po prostu rzucony komunikat na stronie sklepu, że można prosić o zwrot pieniędzy, że trzeba zwrócić produkt i to w zasadzie tyle. Kto się o tym dowie, ten ma szczęście. Reszta pozostanie w niewiedzy. Najświeższy przykład pochodzi z tego roku, gdzie sieć Action wycofała 10-kilogramowe hantelki. Co prawda miało to miejsce na terenie Niemiec, nie u nas, ale u nas też nie mało jest takich przypadków. Tutaj akurat okazało się, że Urząd Bezpieczeństwa Radiacyjnego wykrył w niektórych egzemplarzach promieniowanie jonizujące. Źródłem okazał się piasek służący jako wypełnienie. I chociaż dawka promieniowania była niewielka, to godzinne ćwiczenia z tym urządzeniem porównywano do ekspozycji z krótkiego lotu samolotem. To pokazuje tylko, że fascynacja tanimi produktami i lekkomyślność producentów to wcale nie jest przeszłość. Bo dzisiaj też się zdarzają przypadki, gdzie promieniotwórcze produkty trafiają na półki w sklepach, tylko w bardziej nieoczekiwanych formach. Fotki RTG dla zabawy. Dziś promieniowanie rentgenowskie kojarzy się głównie z gabinetem radiologicznym, z ołowianymi fartuchami, rygorystycznymi normami bezpieczeństwa, ale na początku XX wieku było atrakcją. I to dosłownie. Na targach, w wesołych miasteczkach, na imprezach towarzyskich, wszędzie tam stawiano przenośne aparaty rentgenowskie. Ludzie ustawiali się przy nich w kolejkach, żeby zajrzeć w głąb siebie. Można było prześwietlić sobie rękę, stopę, a nawet głowę i zabrać taką fotkę ze sobą na pamiątkę. Wszystko odbywało się bez osłon, bez ograniczeń i bez wiedzy o tym, że każda taka sesja to solidna dawka promieniowania. Szczególnie popularne były tak zwane fluoroskopy w sklepach obuwniczych. Klienci, a głównie dzieci, wkładali nogi do specjalnej maszyny, która w czasie rzeczywistym pokazywała kości stóp i dopasowanie buta. Brzmi jak gadżet z filmów science fiction, ale to była codzienność w Stanach i w Europie przez dłuższy czas. Problem polegał na tym, że promieniowanie w tych urządzeniach było wielokrotnie wyższe niż ma to miejsce dzisiaj.
W niektórych maszynach odnotowano nawet 50-krotnie większe dawki niż podczas standardowego badania RTG. A pracownicy sklepów, którzy obsługiwali te urządzenia po kilka godzin dziennie, często kończyli z poparzeniami skóry, uszkodzeniami kości i ze zwiększonym ryzykiem zachorowania na nowotwór. Kiedy zaczęto zauważać te niepokojące skutki zdrowotne, wycofano maszyny. Ale przez kilkadziesiąt lat promieniowanie było częścią rozrywki i zakupów. Lampy kwarcowe i naświetlania UV. Jeśli ktoś dorastał w czasach PRL-u, pewnie pamięta charakterystyczne niebieskawe światło i zapach ozonu. Lampy kwarcowe były wtedy domowym hitem profilaktyki zdrowotnej. Używano ich masowo, od lat 50. do 80., wierząc, że promieniowanie UV potrafi wyleczyć niemal wszystko. Wszystko, czyli od krzywicy u dzieci, przez trądzik i przeziębienia, po ogólne wzmocnienie organizmu. Naświetlanie kwarcówkami odbywało się zarówno w domu, jak i w szkole i w przychodniach. Dzieci ustawiano w rzędzie lub pojedynczo i wystawiano na działanie lampy przez kilka minut dziennie. Często robiono to bez precyzyjnego odmierzenia czasu i bez pełnej wiedzy o skutkach. Efektem były poparzenia skóry, zapalenie spojówek, a nawet uszkodzenia rogówki. Osoby, które przez lata regularnie korzystały z kwarcówek, miały zwiększone ryzyko przedwczesnego starzenia się skóry i nowotworów. Dokładnie tak jak ludzie nadużywający solariów. Lampy stosowano również na niemowlętach, wierząc, że to wzmacnia odporność. W praktyce dzieci dostawały solidną dawkę promieniowania prosto w twarz. Dopiero z czasem, kiedy pojawiły się badania nad skutkami UV, zaczęto odchodzić od tych praktyk i lampy w większości zniknęły z domów i przychodni. Elektrowstrząsy jako cudowny lek. Dziś kojarzą się z brutalnymi scenami z filmów, ale w połowie XX wieku elektrowstrząsy były uznawane za nowoczesną, przełomową metodę leczenia. W psychiatrii stosowano je na szeroką skalę, często bez znieczulenia, bez leków relaksujących mięśnie i z minimalną wiedzą o skutkach ubocznych. Elektrowstrząsy polegały na przepuszczeniu przez mózg silnego impulsu elektrycznego, który wywoływał napad drgawkowy. W teorii miało to resetować układ nerwowy i dawać ulgę w depresji, schizofrenii czy zaburzeniach afektywnych. W praktyce bardzo często dochodziło do złamań kości, kręgosłupa, poparzeń skóry, a przede wszystkim do trwałych zaburzeń pamięci i funkcji poznawczych. Jeszcze bardziej niepokojące są zastosowania pozamedyczne. W niektórych krajach elektrowstrząsy stosowano jako formę terapii dla osób homoseksualnych, ale także jako metodę naprawiania nieposłuszeństwa, szczególnie w zamkniętych instytucjach. W praktyce oznaczało to tortury pod przykrywką leczenia. Zabiegi te były wykonywane często bez zgody pacjenta, a w wielu przypadkach przymusowo. Dopiero w latach 70. i 80. zaczęto wprowadzać znieczulenia i środki zwiotczające. Dziś elektrowstrząsy są stosowane w bardzo ograniczonych przypadkach pod ścisłą kontrolą. Głównie w leczeniu ciężkich, lekoopornych depresji. Jednak ich mroczna historia przypomina, jak łatwo cudowna metoda może stać się narzędziem przemocy. Ołów w makijażu.
Trucizna, która przez wieki uchodziła za symbol piękna. Ołów był używany w kosmetyce już w starożytności, zarówno w Egipcie, jak i w Grecji czy Rzymie. Kobiety, a czasem także mężczyźni, stosowali biel ołowiową do rozjaśniania cery i uzyskania idealnie porcelanowego wyglądu. Blada skóra była oznaką statusu. Znaczyło to, że ta osoba nie musi pracować na słońcu, czyli nie jest niewolnikiem. W renesansowej i barokowej Europie stosowanie ołowianych kosmetyków osiągnęło szczyt popularności. Najbardziej popularna była biel ołowiowa zmieszana z octem, używana przez arystokrację, między innymi przez królową Elżbietę I. Jej charakterystyczna kredowo-biała twarz była właśnie efektem tej toksycznej mieszanki. Ale efekty uboczne były dramatyczne. Chroniczne zatrucie ołowiem prowadziło do anemii, uszkodzeń nerek i wątroby, paraliżu mięśni twarzy, a także przedwczesnej śmierci. Skóra po dłuższym stosowaniu stawała się szara, łuszcząca i pełna ran. No więc, żeby to zakryć, stosowano kolejną warstwę. I w ten sposób tworzył się toksyczny krąg uzależnienia od kosmetyku, który zabijał. W XIX i XX wieku produkty z ołowiem nadal pojawiały się w kosmetykach. Między innymi w farbach do włosów, w pudrach, pomadkach, mimo że ta toksyczność była już znana. Dopiero regulacje z drugiej połowy XX wieku zaczęły skutecznie ograniczać zawartość ołowiu w produktach kosmetycznych. Kokaina i opium w lekach. Dzisiaj brzmi to jak ponury żart, ale na przełomie XIX i XX wieku kokaina i opium były popularnymi składnikami leków sprzedawanych bez recepty, zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci. Dodawano je do syropów na kaszel, do pastylek, do nalewek, do kropli uspokajających i do wzmacniających toników. Substancje te działały szybko i łagodziły objawy. Kokaina znieczulała gardło i dodawała energii, a stosowanie opium uspokajało i hamowało odruch kaszlu. Nic więc dziwnego, że te produkty świetnie się sprzedawały. Jednym z najbardziej znanych przykładów był syrop zawierający morfinę, sprzedawany jako środek na ząbkowanie niemowląt. Reklamowano go jako błogosławieństwo dla matek, a w rzeczywistości prowadził do licznych przypadków zatrucia i uzależnienia u dzieci. Kokaina z kolei trafiała m.in. do syropów przeciwkaszlowych oraz do napojów tonizujących. Jednym z pierwszych produktów zawierających ją była pierwotna wersja Coca-Coli. W wielu krajach istniały też kokainowe pastylki na gardło, reklamowane jako idealne dla nauczycieli i śpiewaków. Dopiero kiedy zaczęto zauważać dramatyczne skutki uzależnień i zatruć, wprowadzono regulacje. A więc kolejny raz to, co przez lata sprzedawało się jako cudowne lekarstwo, okazało się najpotężniejszym źródłem uzależnień w historii medycyny. Palenie papierosów jako zdrowy nawyk. Dziś na paczkach papierosów widzimy ostrzeżenia i zdjęcia płuc w stanie agonalnym, ale jeszcze kilkadziesiąt lat temu papierosy reklamowano jako element zdrowego stylu życia. Od lat 30. do 60. palenie nie tylko było powszechne, było wręcz promowane przez przemysł tytoniowy jako zdrowe. Reklamy obiecywały ulgę dla gardła, świeży oddech i większą wydolność oddechową. Popularna była też reklama marki Strike. Ponad 20 tysięcy lekarzy mówiło tam: pal Strajki, są łagodniejsze dla gardła. W kampaniach często występowali prawdziwi lekarze ubrani w białe kitle, którzy polecali konkretne marki papierosów jako rekomendowane przez środowisko medyczne.
Na plakatach widniały uśmiechnięte pielęgniarki, sportowcy i celebryci, a palenie przedstawiano jako nowoczesny, elegancki i prozdrowotny zwyczaj. Papierosy reklamowano również jako środek na stres, na odchudzanie i na poprawę nastroju. W kinach reklamowano spoty, w których lekarz po przebadaniu pacjenta mówił mu, jaką markę zaleca dla jego zdrowia. Dopiero w latach 50. zaczęły pojawiać się pierwsze badania łączące palenie z rakiem płuc i chorobami serca. Przemysł tytoniowy przez kolejne dekady próbował te fakty ukrywać. Finansował własne badania i kampanie dezinformacyjne. Prawdziwy przełom nastąpił dopiero w latach 60., kiedy oficjalnie potwierdzono związek palenia z chorobami. To pokazuje, jak łatwo było sprzedać truciznę jako zdrowy nawyk. Wystarczyło ubrać ją tylko w biały kitel i dobry marketing. Jeśli interesuje Cię ta era, w której reklama papierosów była sztuką manipulacji, to polecam serial Mad Men dostępny na Netflixie. Ten serial świetnie pokazuje kulisy marketingu lat 60. i 70. Eleganckie garnitury, kreatywne slogany i brutalna prawda ukryta za dymem papierosów. Ale pokazuje też typowe podejście do kobiet w tamtym okresie. Kąpiele w arsenie i toniki arsenowe. Dziś arsen kojarzy się głównie z trucizną, ale przez setki lat był traktowany jak eliksir zdrowia i urody. Od XVIII wieku do początków wieku XX arsen pojawiał się w modnych kuracjach leczniczych i kosmetycznych, zarówno do użytku wewnętrznego, jak i zewnętrznego. W wielu europejskich uzdrowiskach oferowano kąpiele w wodach arsenowych, które miały oczyszczać organizm, poprawiać cerę i dodawać energii. Wierzono, że mikrodawki arsenu mają działanie stymulujące i wzmacniające. Popularne były też toniki arsenowe, czyli nalewki lub roztwory z niewielką ilością związku arsenu. Sprzedawane były jako środki na cerę. Reklamy zapewniały, że poprawiają krążenie, że nadają świeży blask skórze, że leczą wszelkie niedomagania. W rzeczywistości regularne stosowanie arsenu prowadziło do gromadzenia się go w organizmie i powolnego zatrucia. A skutki to klasycznie uszkodzenie wątroby, nerek, układu nerwowego, a także rozwój nowotworów skóry i narządów wewnętrznych. Z czasem, wraz z rozwojem toksykologii, zaczęto zdawać sobie sprawę, że arsen to rakotwórcza trucizna, ale przez dziesięciolecia był dostępny w aptekach i uzdrowiskach. Terapia lobotomii. Lobotomia miała być przełomem w psychiatrii, szybkim i skutecznym leczeniem schizofrenii, depresji i innych zaburzeń psychicznych. W rzeczywistości była jednym z najbardziej kontrowersyjnych i brutalnych zabiegów medycznych XX wieku. Polegała na uszkodzeniu lub przecięciu połączeń nerwowych w płatach czołowych mózgu. A płaty te odpowiedzialne są m.in. za emocje, osobowość i kontrolę zachowań. Zabieg miał uspokajać pacjentów, niwelować agresję. I rzeczywiście po lobotomii wielu pacjentów stawało się spokojniejszych, ale też pozbawionych emocji, motywacji i często też zdolności do samodzielnego życia.
Najbardziej znaną metodą była lobotomia transorbitalna. Lekarz wprowadzał metalowy pręt, przypominający szpikulec do lodu, przez oczodół i wykonywał szybkie ruchy, przecinając połączenia w mózgu. Często trwało to kilka minut bez sali operacyjnej. Przez skutki tego zabiegu wielu pacjentów zostało trwale okaleczonych neurologicznie. Część umierała w wyniku powikłań. Mimo to lobotomia zdobyła ogromną popularność. W USA wykonano ponad 40 tysięcy takich zabiegów. Dopiero w latach 50. i 60. wraz z rozwojem medycyny i wiedzy, a także farmakoterapii, zaczęto od tego odchodzić. Dziś lobotomia jest symbolem tego, jak daleko medycyna była w stanie się posunąć w imię nowoczesnych metod leczenia, kosztem ludzkiego życia i godności. Talidomid jako lek dla kobiet w ciąży. To jedna z największych tragedii medycznych XX wieku. Talidomid był lekiem, który w latach 50. i 60. przepisywano kobietom w ciąży jako środek na nudności, bezsenność i niepokój. Reklamowano go jako całkowicie bezpieczny, nie uzależniał, nie miał działań ubocznych i był dostępny bez recepty w ponad 40 krajach. Problem polegał na tym, że nikt nie przeprowadził odpowiednich badań nad jego wpływem na płód. Talidomid łatwo przenikał przez łożysko i zaburzał rozwój płodu. Skutki były katastrofalne. Na całym świecie urodziły się tysiące dzieci z poważnymi deformacjami kończyn, z wadami narządów wewnętrznych, wadami uszu, oczu i układu nerwowego. Wiele z tych dzieci nie przeżyło pierwszych miesięcy życia. Co szokujące, producent przez długi czas bagatelizował doniesienia lekarzy o nieprawidłowościach, zanim lek został wycofany. Talidomid stał się symbolem braku odpowiednich regulacji i testów leków dla kobiet w ciąży, a jego historia doprowadziła do zaostrzenia prawa farmaceutycznego na całym świecie. Paradoksalnie, dziś talidomid wrócił do medycyny, ale w ściśle kontrolowanych warunkach. Stosuje się go w leczeniu m.in. niektórych nowotworów, ale też chorób autoimmunologicznych i nigdy u kobiet w ciąży. Azbest w medycynie i kosmetyce. Dziś azbest kojarzy się głównie z eternitem na dachach i niebezpiecznymi remontami, ale przez dziesięciolecia był traktowany jako cudowny, uniwersalny materiał również w medycynie i kosmetyce. Azbest był lekki, ognioodporny i bardzo trwały. Dlatego od końca XIX wieku zaczęto go masowo wykorzystywać w szpitalach jako materiał ochronny i izolacyjny. Trafiał do fartuchów chirurgicznych, do rękawic, do materiałów uszczelniających, bo miał chronić lekarzy i pacjentów przed ogniem i wysoką temperaturą. Co bardziej szokujące, azbest dodawano też do kosmetyków, zwłaszcza do talków i pudrów. Był stosowany jako wypełniacz i środek wygładzający. Nadawał kosmetykom jedwabistą konsystencję i dobrze pochłaniał wilgoć. Przez lata nikt nie widział w tym zagrożenia. Azbest był tani i skuteczny, dlatego trafiał do produktów codziennego użytku, również dla dzieci. Dopiero później okazało się, że mikroskopijne włókna azbestu dostają się do płuc i mogą prowadzić do poważnych chorób, w tym do nowotworów.
A ponieważ objawy mogą się pojawić dopiero po 20, a nawet 40 latach, to wielu ludzi nawet nie wiąże chorób z wcześniejszym narażeniem. W ostatnich latach było głośno o pozwach przeciwko popularnym firmom kosmetycznym. Właśnie za stosowanie talku zanieczyszczonego azbestem w produktach dla dzieci. W wielu krajach azbest został całkowicie wycofany, ale jego skutki uboczne wciąż odczuwają całe pokolenia. Dentystyczne atrakcje z fluorem w nadmiarze. Dziś fluor kojarzy się głównie z pastą do zębów i profilaktyką próchnicy. Ale w połowie XX wieku, zwłaszcza w USA, wierzono, że więcej znaczy lepiej. Fluor był przedstawiony jako cudowny składnik, który miał raz na zawsze wyeliminować próchnicę. W latach 50. rozpoczęto szeroko zakrojone programy fluoryzacji wody pitnej, do której dodawano związki fluoru, aby wzmocnić zęby całej populacji. Jednocześnie producenci past do zębów zaczęli masowo wprowadzać fluorowane produkty, a dentyści rozdawali dzieciom tabletki z fluorem jako suplementy. Reklamy obiecywały zdrowe, białe zęby i brak wizyt u dentysty. Problem polegał na tym, że nikt nie kontrolował łącznej ilości fluoru, jaką przyjmowały dzieci. Fluor znajdował się w paście, w wodzie, w tabletkach i przy zabiegach w gabinecie. W wielu przypadkach prowadziło to do fluorozy. To schorzenie polegające na nadmiernym odkładaniu się fluoru w szkliwie. A to z kolei zwiększa podatność na uszkodzenia. W niektórych regionach USA odnotowano całe pokolenia dzieci z charakterystycznymi plamkami na zębach. Dopiero z czasem zrozumiano, że fluor działa korzystnie w małych ilościach miejscowo, ale jego nadmiar, zwłaszcza systemowy, szkodzi. W efekcie ograniczono podawanie go doustnie. Wprowadzono normy i ostrzeżenia, a zabiegi profilaktyczne zaczęto stosować bardziej selektywnie. Kąpiele w parafinie i benzynie. Dziś brzmi to jak niebezpieczny eksperyment, ale jeszcze kilkadziesiąt lat temu kąpiele w parafinie i benzynie reklamowano jako nowoczesny sposób na relaks i poprawę zdrowia. W czasopismach i broszurach medycznych zachęcano do zanurzenia dłoni, stóp, a nawet całego ciała w rozgrzanej parafinie lub w oczyszczonej benzynie, twierdząc, że zabieg poprawia krążenie, rozluźnia mięśnie i odtruwa organizm. Parafina była szczególnie popularna w latach 50., 60. i 70., kiedy stosowano ją w sanatoriach i uzdrowiskach jako formę ciepłolecznictwa. Zabieg faktycznie przynosił krótkotrwałe uczucie rozluźnienia, ale temperatura często była zbyt wysoka i to prowadziło do poparzeń, szczególnie u osób z zaburzeniami czucia. Jeszcze bardziej ekstremalne były kąpiele w benzynie i innych rozpuszczalnikach. Benzyna szybko odparowuje i daje uczucie chłodu. I to uznawano za efekt terapeutyczny. Nie zwracano jednak uwagi na to, że wdychanie oparów prowadzi do podrażnień dróg oddechowych, do zawrotów głowy, a także do uszkodzeń układu nerwowego. Sama ciecz jest z kolei bardzo łatwopalna i toksyczna. Ryzyka te jednak najczęściej bagatelizowano. Liczył się efekt wow i wrażenie nowoczesności. Dopiero z czasem, wraz z rozwojem toksykologii i medycyny pracy, zaczęto odchodzić od takich praktyk. Zabiegi odchudzające tasiemcem. To jeden z najbardziej absurdalnych i niebezpiecznych trendów w historii medycyny estetycznej. Na początku XX wieku w Europie i w Stanach Zjednoczonych pojawiły się kapsułki odchudzające zawierające jaja tasiemca.
Reklamowane były jako szybki i naturalny sposób na utratę wagi. Bez diety, bez wysiłku, bez wyrzeczeń. Mechanizm był prosty i przerażający. Po połknięciu kapsułki w jelitach rozwijał się tasiemiec i miał za zadanie zjadać nadmiar kalorii i sprawiać, że waga zacznie spadać. Reklamy przedstawiały tasiemca niemalże jak personalnego trenera, a celebrytki tamtych czasów miały rzekomo korzystać z tej metody, żeby zachować szczupłą sylwetkę. Ale rzeczywistość była znacznie mniej glamour. Obecność tasiemca prowadziła do niedoborów witamin, minerałów, wyniszczenia organizmu i anemii, a w cięższych przypadkach do niedrożności jelit, uszkodzenia narządów i śmierci. Pasożyty były trudne do usunięcia, a sam proces leczenia tego zakażenia bywał bardziej niebezpieczny niż samo odchudzanie. Mimo to metoda ta miała swoich zwolenników przez długie lata, a sprzedaż kapsułek odbywała się często półlegalnie. Brokat. Na pierwszy rzut oka wygląda niewinnie. Błysk, kolor, imprezowy klimat. Ale brokat ma drugie oblicze. Dzisiejszy, masowo produkowany brokat to w większości mikroplastik. Drobniutkie cząsteczki plastiku pokryte metaliczną warstwą, które po spłukaniu trafiają do kanalizacji, a stamtąd do rzek i oceanów. Nie rozkładają się, tylko kumulują w środowisku, trafiając do łańcucha pokarmowego. Wdychanie brokatu lub przypadkowe dostanie się do oczu może powodować podrażnienia, a tanie produkty często zawierają domieszki metali ciężkich, a także toksycznych barwników. W produktach kosmetycznych potrafi uszkadzać rogówkę i wywoływać stany zapalne. Co ciekawe, brokat, który znamy dziś, nie zawsze wyglądał tak samo. W latach 30. XX wieku opracowano pierwszą metodę wytwarzania nowoczesnego brokatu, rozdrabniając arkusze plastiku pokryte metalem. Były to jednak cząstki grubsze, większe i stosowane w znacznie mniejszych ilościach, głównie w scenografii i dekoracjach. Z czasem technologia pozwoliła na produkcję mikroskopijnych cząstek w ogromnych ilościach. Dzisiejszy brokat trafia nie tylko do ozdób, ale i do kosmetyków, ubrań dziecięcych, detergentów czy produktów spożywczych. Różnica polega nie tylko na skali, ale i na rozmiarze. Dawniej brokat był łatwiejszy do kontrolowania. Dziś jest praktycznie niemożliwy do wychwycenia z obiegu wody i powietrza. W efekcie coś, co przez dziesięciolecia symbolizowało zabawę i kreatywność, stało się cichym, globalnym źródłem mikrozanieczyszczeń. Dlatego coraz więcej krajów ogranicza sprzedaż klasycznego brokatu i zastępuje go biodegradowalnymi alternatywami. Hasło cukier krzepi to jedna z najsłynniejszych polskich kampanii reklamowych okresu międzywojennego. Wymyślona w latach 30. XX wieku na zlecenie polskiego przemysłu cukrowniczego. Reklama miała zachęcać do jedzenia cukru jako źródła siły i zdrowia. Hasło pojawiało się na plakatach, w gazetach, a nawet na tramwajach i murach. Było proste, rytmiczne i łatwe do zapamiętania. Dlatego bardzo szybko weszło do języka potocznego. Dzisiaj brzmi to jak ironia, bo dobrze wiemy, że cukier szkodzi, a już na pewno w nadmiarze. Ale wtedy było symbolem postępu i energii. I w głowach wielu starszych osób zostało do dziś. To, co kiedyś reklamowano jako cud, często stawało się powolną trucizną.
Wspólny mianownik tych wszystkich historii to zachwyt nowością, brak rzetelnych badań i agresywny marketing. I jaki mamy efekt? Rtęć w kremach, rad w wodzie, ołów w makijażu, arsen w tonikach i zdrowe papierosy. A dziś mikroplastikowy brokat i promieniujące przedmioty. Mechanizm się nie zmienił, tylko opakowanie. Nie chodzi o straszenie, tylko o naświetlenie problemu z nadzorem, z kontrolą tanich, masowych partii produktów. Wbrew pozorom, na platformy często trafiają produkty niezweryfikowane, wyroby z niepewnej kontroli partii, bez rzetelnej dokumentacji i z fałszywymi oznaczeniami. Problem dotyczy głównie niezweryfikowanych importerów i sprzedawców, a nie całego kraju. Ale w praktyce to najtańsze masówki z Chin dominują w tym segmencie.